Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku, a tutaj dzisiaj, jak widzicie, od samego rana zaczynamy walkę z rozrządem. Przez dwa lata moje Kangoo służyło mi jako wóz warsztatowy, więc należy mu się trochę nowych części. Dzisiaj bierzemy się za rozrząd, oczywiście po kolei, co będzie ciekawsze, będę Wam nagrywał takich rzeczy jak ściąganie koła czy nadkola, no to wybaczcie, ale yy, nie będę nagrywał. Generalnie yy, bierzemy się za rozrząd, wszystkie nowe yy, śruby mamy, napinacz, wiadomo, pasek i pompę wody. Ale poza pompą wody, paskiem, napinaczem i tak dalej, i tak dalej, potrzebujemy jeszcze parę rzeczy. Mianowicie potrzebujemy blokady. Jak to się montuje, zobaczycie na filmie. Po co to jest? Po to, aby ściągnąć pasek, nic się nie poprzestawiało i założyć go z powrotem. Jeżeli wszystko dobrze napniemy, nic się nie powinno stać, auto powinno odpalić, chodzić i cieszyć się nowym rozrządem. Nie przedłużamy, bierzemy się za robotę. No niestety, widzę, że ten obraz z tyłu miga, ale nic z tym nie zrobimy. Lampy LEDowe i trudno. Słuchajcie, jeżeli zdemontujecie sobie tutaj tą część nadkola, musicie sobie poduszką, czym tam chcecie, czym sobie wykombinujecie, podeprzeć silnik. Idziemy do góry. Tutaj w pierwszej kolejności musimy zdemontować poduchę, która trzyma nam silnik, dlatego też trzeba ten silnik podeprzeć. Na aucie wygląda to mniej więcej tak. Tutaj jedna długa śruba, poducha przykręcona do budy, ten element przykręcony do silnika. Długości śrub, jak patrzyłem, są wszystkie te same, więc się raczej nie ma o co martwić, chyba że przede mną ktoś tu był już kombinował. Tutaj te długości śrub też są wszystkie takie same, więc raczej problemu nie powinno być.
Teraz kolejna rzecz, którą musimy zrobić. Musimy ściągnąć sobie pasek wielorowkowy. Tu jest napinacz, go trzeba popuścić, ściągnąć pasek i odkręcamy koło pasowe. A, i w międzyczasie, jak będziemy się bawić z kołem pasowym, no to musimy tutaj ściągnąć tą obudowę, bo to jest obudowa właśnie rozrządu. No i dobra, lecimy dalej z tematem. Słuchajcie, jak możecie zobaczyć, koło pasowe odkręcone. Tutaj e, to całe wzmocnienie też już zdemontowałem sobie. I ono wygląda, słuchajcie, tak. Miałem mały problem, żeby je wyciągnąć. To wzmocnienie podnosicie sobie w tą stronę, to od tej strony w górę i one wyjdzie. Nie ma bata, one wyjdzie. Jedna śrubka jest schowana, dwie w sumie śrubki są tak umiejscowione, że trzeba je odkręcić przez te dwie tutaj dziurki, ale to już sobie wtedy poduchą manewrujecie, znaczy w moim przypadku poduchą, wy być może żabą, lewarkiem, czymkolwiek, aby do tego dojść, nie? Dobra, ja sobie ustawiam rozrząd. Jak ustawię rozrząd, pokażę Wam wszystkie znaki, założę blokady i będziemy działać dalej. No i co, moi drodzy, pasek mamy zdemontowany. Słuchajcie, co robiłem po kolei, zobaczcie. Jak widzicie, mam wszystko zablokowane, więc e, tutaj wał musi być na prosto. Jak widzicie, tutaj nawet u góry jest znak. Ten klin musi być pionowo. Ja sobie tutaj jeszcze na dole dodatkowy znak zrobiłem i ok. Teraz tutaj, jak możecie zobaczyć, na kole zębatym jest też znaczek, ale ja mam wsadzoną blokadę. Tutaj generalnie jak te koło się jakoś tam przestawi, nic się wielkiego nie stanie, jednak na nim też jest znak, też jest wycięcie, więc ja też zrobiłem jeszcze dodatkowo swój znak, aby być pewnym, że mi się nie przestawi. Tam na dole mamy napinacz, jego musimy odkręcić, poluzować, ściągamy pasek. No i co? Biorę się dalej za robotę. Ok, moi drodzy, jak pewnie tam możecie zobaczyć albo nie możecie zobaczyć, pompa wody nowa już jest na swoim miejscu. Eee, co wam mam powiedzieć? Ta osłona, która jest pod tymi kołami, nie do wyciągnięcia. Nie wiem, może komuś się udało bezproblemowo. Mnie jak na razie najbardziej wkurwiło w całym tym rozrządzie.
Ale no nic, e, pompa w każdym razie wjechała nowa, więc lecimy dalej. No i dobra, jak możecie zobaczyć, po małych walkach mamy wszystko git. Słuchajcie, jak widzicie, tutaj znaczek na pasku schodzi się znaczkiem na kole. Tutaj ja sobie zrobiłem swoje znaki, więc one też do siebie pasują. Tutaj drugi znaczek na pasku schodzi się, jak możecie zobaczyć, też ze znakiem na kole. Idziemy sobie na dół. No i na dole, tutaj po bokach, mam nadzieję, że będziecie widzieć, jak nie, to wam przyświecę. Tutaj po bokach też znaczek, znaczek i znaczek na tym. I z tamtej też będzie. Tak jak wcześniej, klina mamy pionowo. No i dobra, ale jeszcze jedna dość istotna sprawa. Mamy napinacz. Tam właśnie jest napinacz. Napięcie prawidłowe tego paska powinno być między dwoma tymi ząbkami. Strzałka jest na tym drugim, minimalnie mocniej napięta, ale nic się nie powinno stać. Tutaj teraz ze trzy razy warto by było wałem zakręcić, aby zobaczyć, czy w którymś położeniu nam się ten wał nie zablokuje. Jeżeli wróci wszystko na swoje miejsce, wszystkie znaki będą tak jak w chwili obecnej. Możemy próbować przykręcać koło pasowe i próba odpalenia silnika. Zobaczymy. Dobra, więc co, moi drodzy, zostało mi jeszcze sporo do poskładania, bo muszę przykręcić poduchę, założyć osłonę. Generalnie, jak widzicie, wszystko jest na swoim miejscu. Ja przed chwilą e, oczywiście też, tak jak wam wcześniej mówiłem, kilka obrotów wałem zrobiłem. No i teraz właśnie resztki leżą. Teraz zobaczcie, jak to odpala. Odpala od strzała, nic się nie dzieje, także myślę, że wszystko będzie git. Idźmy sobie, zobaczmy. Chodzi. Skoro chodzi, Skoro chodzi, to spoko. Tak jak mówiłem, u góry wałek zablokowany, na dole wał. Wszystkie znaki mi się zgadzały. Po tym jak kilka razy przekręciłem tym wałem, nic się nie zablokowało. Odpalił, chodzi. Napinacz jest napięty, dokręcony, więc powinno chodzić. Zobaczymy, jak będzie. Moi drodzy, ja się na dzisiaj z Wami żegnam. Macie wymianę rozrządu w silniku jeden pięć D C I Renault. Moje jest Kangoo, dwa tysiące dziesiąty rok. Taki sam rozrząd na pewno jest w wielu Renówkach, Nissanach i tak dalej, więc można śmiało zrobić samemu. Najbardziej upierdliwe to wiadomo te śruby, podnoszenie, opuszczanie silnika, bo nie wszędzie można tak sobie fajnie, spokojnie dojść. No nic, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, subskrypcja, dzwoneczek, łapka, widzimy w kolejnym. <laughs> A ja to składam do końca, bo jeszcze z godzina i do domu. Trzymajcie się, cześć!
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the